Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj mam z firmy Avon z serii Skin So Soft krem do depilacji twarzy Idealna gładkość. Jest to taka mała tubka, którą tak naprawdę stosuje się głównie pod nosem, pod noskiem, między górną wargą a nosem. Jest to dobry produkt, ponieważ jeżeli macie nadmiar jakichś problematycznych włosków, czy po prostu chcecie się ich pozbyć i nie musicie ich oglądać, albo uważacie, że jest to nieestetyczne, to już jest kwestia indywidualna, to właśnie możecie zastosować taki krem. Co mogę o nim powiedzieć? Skutecznie usuwa wszystkie włoski bezboleśnie. Tak naprawdę ten krem nie będę Wam tutaj pokazywać jak na ręce, <laughs> bo są to produkty do depilacji, czyli należy stosować już w konkretne miejsca. Jest to taki biały krem, który nakładamy na wybraną partię twarzy, czyli właśnie jest to głównie do depilacji tego tak zwanego damskiego wąsika. Po czasie, który jest napisany na ulotce, należy po prostu zetrzeć partię kremu razem z włoskami i tak naprawdę nie powinno nam już nic pozostać, nie powinniśmy mieć żadnych włosków w wybranej partii. Co mogę powiedzieć? Ważne jest, żeby go zastosować nad wargą, czyli żeby nie dotykał ten krem wargi, ponieważ może powodować jakieś pieczenia czy ewentualne komplikacje, czyli bardzo się należy stosować w tego typu produktach do ulotki. Jest to skuteczny produkt, usuwa włoski, tak naprawdę klientki zarówno, które mają ciemniejsze, grubsze włoski, jak i te blondynki z jaśniejszymi włoskami na twarzy są z tego produktu zadowolone, więc śmiało Wam go polecam do wypróbowania i do oceny. Do zobaczenia, cześć!